Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Majkel i wracam do Was z kolejnym deczkiem yy, Hearthstone'owym do wbijania rangi już w nowym miesiącu lipcowym. Yy, no dodatek zbliża się wielkimi krokami, yy, nie ma co się oszukiwać, zostało około dwóch tygodni do dodatku, więc yy, no, w mecie się raczej nic większego już nie wydarzy. Co miało być yy, dodane w sensie jakieś tam zmiany balansujące, jakieś, jakieś eventy, jakieś dodatki chwilowe, przedmiotowe typu czy anomalie, czy, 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 genu, czy gen z baku zostali już dodani, więc w mecie się raczej nic nie zmieni. Natomiast jeśli by ktoś chciał sobie powbijać rangę przed dodatkiem, wykorzystać, wykorzystać jeszcze tą starą, w miarę wyrównaną metę, bo po dodatku nie wiadomo co się stanie, może być lepiej, ale może być też gorzej. A teraz jest stabilnie, więc jeśli ktoś by chciał sobie wykorzystać tą stabilną sytuację, szybko wbić przykładowo jakąś legendę, czy jakiś tam inną, wyższą rangę powiedzmy, no to taki deczek jak ten jest do tego jak najbardziej fajny, wręcz powiedziałbym idealny. Shopper Demon Hunter. Trochę wracamy z odświeżeniem tego decku. Jakby nie patrzeć, jeśli dobrze pamiętam, to był pierwszy film na naszym kanale, w sensie może nie, nie dokładnie ten, natomiast pierwszy film z pierwszym deckiem, jaki się pokazał na tym kanale już kilka miesięcy temu, to właśnie był pierwszy Shopper Demon Hunter. No teraz po krótkiej przerwie wraca, czy tam po już dłuższej przerwie, trochę odświeżony. Deck moim zdaniem jest bardzo podobny do tego, co był wcześniej. Nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, tak karta w kartę, czy coś tu się zmieniło. Większość kart wydaje mi się, że jest podobna. Na pewno jednym urozmaiceniem są te nagi, jeden mana jeden trzy, te sok, sok papety, bo ich wcześniej po prostu nie było. One weszły chyba w ostatniej miniserii, więc takie urozmaicenie do decku. Reszta kart raczej wydaje się standardowa, możliwe, że nawet to, jest, to są te same karty co wcześniej. Deck przez chwilę był po prostu zapomniany, klasyczny efekt nerfowy. Coś jest nerfione, ludzie po prostu przestają tym grać na zasadzie, że to jest słabe. Czasami mają rację, a czasami po prostu talia jest silna dalej albo grywalna, tylko nikomu się nie chce po nią sięgać. W kwestii tego wydaje mi się, że tutaj połączyło się trochę to, że ludzie o niej zapomnieli, z tym, że po prostu były inne mety, które być może nie dopuszczały tak Demon Huntera do głosu. Teraz jak najbardziej jest grywalny, jest dobry. Szczerze mówiąc, nawet dosyć, jest dosyć bardzo dobry, bo w obecnej mecie dominowanej przez druida taka talia Demon Hunterowa szybka jest naprawdę fajną odpowiedzią na to.
Wszystko, co tutaj mamy, jest standardowo znane. Klasyczny core decku w postaci broni, um, w postaci broni, dobierające nam window, window shoppery, pozwalające nam odkrywać demony o tańszym koszcie i innych statystykach, czyli to, co było wcześniej. Reszta kart agresywno wspierająca, takie jak fajne jedynki typu Miracle Salesman, Drone Destructor, mm, oczywiście Desperado ze Spiritem, Tech dobierając nam broń, wiadomo, Socket Puppety, czyli ta powiedzmy nowość, nowy dodatek. Alternatywne win condition bym powiedział, też warta zaznaczenia część, czyli Zilliax. Tutaj w wersji trochę tańszej, cztery mana, pięć siedem statystyki. Na koniec tury dostajemy trzy damage'u i na początku tury podwajamy atak tego miniona, czyli na samym początku jak go zagramy ma pięć, w następnej turze ma dziesięć, potem dwadzieścia i tak dalej. E, oczywiście obniża, możemy obniżyć jego koszt oscylatorami e, i możemy oczywiście zmagnetyzować go jakimś sparkiem z drone destruktorów. E, jak się potem <laughs> okaże na gierkach, Zilliax jest naprawdę solidnym alternatywnym win condition i na takie talie właśnie jak Druid czy na przykład Paladyn, e, talie, które powiedzmy te pierwszych parę tur mają e, dosyć pasywnych, jest wręcz idealny, może nam sam wygrać grę. Jeśli dodamy do tego obecne anomalie, takie jak możliwość obniżenia sobie kart na, kosztu kart na ręce o jeden na starcie gry, no to taki Zilliax może wlecieć naprawdę, naprawdę wcześnie, co niedługo już zobaczycie, i dosłownie sam wygrać grę. Więc można powiedzieć alternatywne win condition. No a poza tym jakieś wspierające Demon Hunterowe karty typu G D S, czyli taka obszarówka powiedzmy, obszarówka na kijku z lekkim dodatkiem do ataku, Kane pozwalający nam przechodzić przez jakieś taunty typu na przykład Zilliaxy, czy inne badziewie chroniące naszego przeciwnika, Metamorphosis, dodatkowy damage. I jeszcze warte zaznaczenia są na pewno red cardy. Fajny taki krótki removal powiedzmy na jakiś upierdliwy taunt od naszego przeciwnika. Jeśli odkryjemy Magneridona, możemy go znowu powiedzmy zdormantować, żeby znowu strzelał za trzy. Ewentualnie takie umożliwia nam jakieś dziwne zagranie typu zagranie Kane'a, zaatakowanie, ukrycie go, przez co za dwie tury znowu będzie aktywny, więc znowu dezaktywuje taunty przeciwnika. Zagranie raczej rzadkie, ale zawsze jakaś opcja. No klasycznie każdy szczerze, no wydaje mi się, że nie trzeba bardziej przedstawiać tego decku. Deck naprawdę znany od dłuższego czasu, no i mocno grywalny z powrotem.
Czy coś jeszcze wypadałoby tutaj dodać? Mm, nie, wydaje mi się, że nie. Eee, tak, wydaje mi się, że <laughs> tak, wydaje mi się, że nie. Eee, no to bez dalszych wstępów zapraszam na giereczki. Eee, zobaczycie, jak fajnie i szybko potrafi ten deczek wygrywać. Mm, no i co, miłego oglądania. Lecimy do gierek. Siema, no i gramy. Mm, nie wspomniałem o tym chyba wcześniej, ale generalnie teraz wróciły na ten okres przeddodatkowy, czyli jeszcze tam powiedzmy z dwa najbliższe tygodnie anomalie wróciły do gry.
My dance dazzles, delights, and destroys.
Taki event, który już można powiedzieć był trochę był wcześniej w grze. No, polegają na tym, że w każdej gierce dostajemy jakiś jeden losowy taki pasywny efekt dla obu graczy.
The light that we
Kiedyś to było na jakby kilka gier. Nie, czekaj, co ja mówię. Kiedyś to było w każdej grze, potem to zmienili, że jest pięćdziesiąt procent szans, że to się pojawi, potem dwadzieścia, dwadzieścia pięć chyba, czy coś takiego, no i potem znikło. Teraz mamy w każdej grze anomalię na jakiś czas. No ta mówi, że pierwszy spell każdego gracza w każdej turze kosztuje jeden mniej.
What could be unexpected?
Ciekawe. Mm.
Let us get to it.
Dobra, dajmy może temu Rusha. Może się to wydać głupie, ale fajnie by było, jakby po prostu to tradenął, żebyśmy zagrali Zilliaxa na pusty stół w nexcie. Ewentualnie dali mu Rusha, żeby coś tradenął. Eee, no. Byli przeciwnicy i zwolennicy tych anima- anomalii. Ja osobiście na początku byłem zwolennikiem, potem wszedłem taki trochę... Eee, trochę byłem ateistą pod tym kątem, że stwierdzałem, że mi obojętnie. No i na samym końcu raczej się cieszyłem, że znikały z gierki, no bo jednak czasami miały za duży wpływ na grę. Niektóre są bardzo wpływające, niektóre mniej. No ta się wydaje akurat dosyć, dosyć znacząca, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. E, dobra, wrzućmy Zilliaxa. Druga tura pięć siedem. <laughs> Całkiem spoko. Mm. Daj, wzmocnijmy go jeszcze. To jest chyba najlepsza karta w tym matchupie na tego Paladyna, zwłaszcza z, z oscylatorem w pierwszej. <laughs> więc, więc całkiem git. Mm. Nawet jeśli to był kotek, to on go na mnie trade'nie. O, ty! E, Wind Fury? Wind Fury? Haha!
Let's light up the night.
Greetings.
One dose
No dobra, no. Jak dało, no to co, <laughs> co tam narzekać, nie? No to jest jeden ze sposobów wygrania tym Demon Hunterem na pewno, szczerze mówiąc. Nie zdarzy się pewnie wam w każdej grze, no, <laughs> natomiast da się, jak widać. No i to by było na tyle. <laughs> No to było całkiem szybkie. No to nie jest pewnik, że takie coś się będzie działo w każdej grze, no ale jak widzicie, tak się powinno wygrywać na Paladyna. Wystarczy szybki Zilliax, jakieś tam wzmocnienie i, i mamy to. No to całkiem szybki winek. Lecimy dalej. No siema, nowa animalia.
I fight in the name of honor.
Anomalia. Obniża nam koszt kart w ręce startowej o jeden.
My dance dazzles, delights, and destroys.
Uuu. Czy to jest kolejna szybka gra pod Zilliaxa? No, zostawmy, no jak wiemy, że jest taka animalia, anomalia. Yy, dlaczego zostawiamy? Wszystko będzie kosztować jeden mniej z tej ręki, czyli Zilliax będzie kosztował trzy, to będzie kosztował zero. Więc mając coina, możemy go zagrać od razu w pierwszej turze. No dobra, to powinno być dosyć, to powinien być dosyć szybki pojedynek. Możemy jeszcze zagrać tego. <laughs> Ze stealthem. <laughs> No dobra, no. Druga gra pod kątem, pod, yy, pod wielkim znakiem Zilliaxa. Wychodzi na to, że to jest bardzo kluczowa karta <laughs> w tym decku. No dobra, no. Może nas, nasz przeciwnik też ma jakieś piękne odpowiedzi na to. No, na razie na to nie, się nie zapowiada. Mm. Dobra, dograjmy tego. No to kończymy <laughs> w trzeciej turze. No dobra, no teraz... No dobra, widzicie już przykład, jak, an-, jak anomalie wpływają na grę, prawda? Więc prawdopodobnie w tym momencie yy, ta anomalia, no oczywiście mój mulligan też, nie? No bo no mogłem tego nie dobrać, to było praktycznie idealne połączenie, ale no ta anomalia prawdopodobnie być może temu przeciwnikowi naszemu kochanemu przegrała grę, nie? Więc yy, no jeśli jesteście mm, w obozie zwolenników anomalii, no to takie gry są właśnie chcielibyście mieć, jak jesteście w gronie przeciwników, no to jest argument, dlaczego ich nie powinno być. No duży plus jest taki, że są niedługo, więc yy, lecimy dalej. Dobra, mamy druida. O, i mamy najlepszą anomalię moim zdaniem ze wszystkich.
I must protect the wild.
Karty obu graczy są złote.
My dance dazzles, delights, and destroys.
Yy, moim zdaniem tak powinno być. To jest idealna rzecz. Yy, Na taki evencik w grze. Więcej nam nie potrzeba, to jest super. Gramy po prostu w Hearthstone. Po prostu ładniejszymi kartami, no nie? No dobra, mamy znowu Zilliaxa. Yy, czy tym, czy tym razem znowu nam wygra grę, bo <laughs> tym razem wleci w drugiej turze. Yy, no, się, to się może robić trochę nudne. No ale jak, jak tak przychodzi? W sensie możecie sobie pomyśleć, że no deck jest słaby, bez Zilliaxa nie zagra. Yy, no jak widać tutaj nam pomoże, ale nie wygra grę w sumie, z tego na to wychodzi. Yy, Zilliax jest jedną z kluczowych kart po prostu. To nie na żart, po prostu jest kluczowy, bo wytwarza bardzo wczesną presję takiej mocno midrange'owej w mecie. W sensie w takiej mecie, w której większość deków przez dwie trzy tury nic nie robi, później się rozkręca. No może z tym nic nie robi, to, yy, to jest tam przegięcie,
I concede.
yy, no ale się rozkręca powiedzmy. No nie, jakoś rampi, dobiera karty czy coś. No po prostu Zilliax nam wygrywa takie matchupy, więc Zilliax jest niezaprzeczalnie kartą numer jeden w większości matchupów w tych dekach i można powiedzieć alternatywny win condition, nie? Tak jak to było <laughs> widać po, po tych trzech grach. No dobra, skoro te gry są takie powiedzmy <laughs> szybkie, na pewno zagramy ich więcej, nie? Więc zaraz się zdarzy gierka bez Zilliaxa, obiecuję. <laughs> Albo taka, w której powiedzmy nie zrobi <laughs> gigantycznego wpływu na grę, jak na razie. Dobra, lećmy do gry <laughs> bez Zilliaxowej. No dobra, gramy na szamana. Mm.
My dance dazzles, delights, and destroys.
No to rękę z daleka od doskonałości. Wymieńmy wszystko. <laughs> Mamy Zilliaxa. No, spróbuję wam obiecać, że nie wygramy dzięki niemu. <laughs> Spróbuję wam obiecać, że nie wygramy dzięki niemu, ale zobaczymy.
We have turned our curse into our strength.
<laughs> Uuu, Event Shaman. Parzysty w sensie. Bardzo ciekawe. Zobaczymy, czy on jest taki dobry. E, szczerze zagram tego Gear Shifta, bo te dwie karty nie zmienią oblicza tego matchupu, a mogę dobrać coś lepszego. No, dobrałem. Zilliaxa oczywiście rzucimy <laughs> w czwartej turze. Mm. Oczywiście Zilliaxa rzucimy w czwartej turze, ale niekoniecznie nam musi wygrać grę. Zobaczymy. Ciekawe, czy taki szaman... Pod... To jest totem szaman. To jest totem szaman, moi kochani. Który zagrał nam to nie, a my dobraliśmy szoperkę.
Dazzle!
Dobra, obawiam się, że tutaj <laughs> nawet Zilliax może nie pomóc, jak tak dalej pójdzie. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Dobra, pytanie, czy ta broń nie jest przypadkiem lepsza nawet od tego Zilliaxa. Oj, oj. Hmm, szkoda, że się wyrolował ten, ten totem. Szczerze, ta broń będzie lepsza, bo musimy zacząć skracać te totemy. I w nexcie musimy się pozbyć tego cwaniaczka.
Dazzle!
No, to będzie gra bez Zilliaxowa prawdopodobnie, bo jego nie będzie czasu rzucić, a ja tutaj muszę walczyć o stół, który zaraz prawdopodobnie będzie dosyć spory, więc... Yy... O, co tu się dzieje? Hmm.
Well performed indeed.
Hmm. No dobra, zredkardujemy go. Hmm.
Dazzle!
Dobierzmy sobie szoperkę, zagrajmy szoperkę.
That toy was made just for me.
Mamy Magnaridona, it's good. Eee, zagrajmy to.
One dose solves any problem.
I dajmy nawet temu Rusha może. Ewentualnie się tego dużego totemu można pozbyć, albo tego leczącego. Ten leczący jest bardzo irytujący, szczerze mówiąc, a...
I need.
Dobra, pozbądźmy się tego. Ewentualnie on sobie tutaj trade, nie, to nie jest problem. A ja już na mniejsze potencjalnie totemy zagram to i być może odzyskamy stół, zobaczymy. <laughs> Śmieszny matchup się trafił, nie spodziewałem się akurat. No nie spodziewałem się dzisiaj spotkać totem szamana. Ogólnie się nie spodziewałem go spotkać, więc, więc całkiem okej. Okej. Okej, no jeśli pójdzie face, jest dla nas bardzo dobrze.
Reporting for duty. Reporting for duty.
Okej, reporting for duty. Mm. Hit, hit. E, dobra, to możemy jeszcze wcisnąć.
I'm the perfect toy for you.
O. No dobra, e, da się trafić Magnaridona jak coś. Cztery many, pięć many.
My wool itches for war.
I need.
Dobra, obiecałem wam, kochani, wygraną bez Zilliaxa. Wygraliśmy bez Zilliaxa. Kolejna szybka gra w miarę. Uff, ale bardzo ciekawy mecz się trafił. Gdyby nie, gdyby nie ten pierwszy Magnaridon, mielibyśmy duże kłopoty, natomiast ten drugi to było takie dobicie. Bez niego też byśmy sobie poradzili, bo byśmy tradenęli dwa dwa w cztery cztery Hero Powerem i nawet tym siedem cztery dobili te totemy i byśmy mieli czysty stół. Gra by się prawdopodobnie potoczyła, ale byśmy już sobie dali radę, bo już totem szaman strzelam, że nie ma jakichś wielkich mechanizmów powrotu, więc nawet jakby trafił coś, zagrał coś dużego, to możliwe, żebyśmy go nawet dobili w turę czy dwie. No i oczywiście mieliśmy drugą szoperkę, no już po normalnym koszcie, no ale to zawsze są fajne karty do odkrycia, nie? Więc udało się bez Zilliaxa wygrać w końcu trochę dłuższą grę. To lećmy dalej, zobaczymy, co nam się uda jeszcze trafić. Dobra, zaczynamy i gramy na druida.
Cenarius, guide me to victory.
My dance dazzles, delights, and destroys.
Dobieramy po dwie karty więcej na start. To jest taka neutralna, wydaje mi się, anomalia. Raczej i nam, i jemu pomoże, zobaczymy komu bardziej. Albo inaczej, ani nam, ani jemu nie przeszkodzi, tylko ewentualnie nam może pomóc. Dobra. Dobra, mamy bronię. Mamy też szoperkę. Dobra, zagrajmy nagę. Zagrajmy nagę w kapliczkę, a potem w techa w Hero Power. Taki gameplay, gameplan na razie. Byle tylko drugiej szoperki nie dobrać, bo to jest zawsze taka nieprzyjemna część tej zabawy.
Dazzle!
Dobra, klepiemy damage. On ma kapliczkę, więc możliwe, że jakiś swipe wleci. Plus dla nas, że te ci stronnicy mają trzy H P, więc na, jedn, na jeden spell damage, na jedną lokację to nie wystarcza, a to jest, to ma duże znaczenie generalnie. <laughs> No dobra, no. Są dwa spell damage. Serio? Draw w draw. No dobra, no to bierzmy tą broń, no. Co mamy robić?
To perfection.
No dobra, no jestem pewny, że, że raczej nasz oponent będzie miał tego swipe'a. No więc wydaje mi się, że maksymalizacja damage'u jest tu wskazana. Skąd wiem? Bo wiecie, czasem tak jak mecze piłkarskie. Ogólnie dzisiaj tak sobie słuchałem, bo jeszcze Euro trwa oczywiście, już zmierza ku końcu, ku końcowi, ale jeszcze trwa. Ja sobie słuchałem... O, nie ma swipe'a, no to, to, <laughs> to źle się spodziewałem. W każdym razie słyszałem takie stwierdzenie,
I concede to you.
Co, już się poddał? No dobra, wpakowalibyśmy mu dużo damage'u, ale no gra jeszcze mogła potrwać. No ale dobra, no stwierdził, że tak. Generalnie nasz, nasz deck jest bardzo dobry na, na druida, więc, więc dobrze dla nas. W każdym razie tylko skończymy i lecimy jeszcze do jednej gierki. Słyszałem takie określenie, że kiedy oglądasz wystarczająco dużo piłki nożnej, wydaje mi się, że do, do innych sportów również ma przełożenie, ale w piłce nożnej, która jest takim w miarę wolnym sportem w porównaniu do na przykład kosza czy siatki, yy, dzieją się takie sytuacje, w których wiesz, co się wydarzy. Wystarczy, że obejrzysz wystarczająco dużo meczy, czy danej ligi, czy danej drużyny, czy ogólnie, to czasami czujesz, że coś się wydarzy, typu yy, czujesz, że z tego wolnego jest niebezpiecznie i może być bramka, albo widzisz, jak ziomek podchodzi do karnego i ty wiesz, że on tego nie strzeli, nie? Po prostu tak to wygląda i wiesz, że nie strzeli. No to w Hearthstone jest podobnie. Czasami gry się układają w ten sposób, że yy, ty wiesz, że to będzie ciężka gra po prostu, nie? Nie zawsze to ma rację, bo w tej grze się <laughs> dwukrotnie tak pomyliłem, typu yy, wygraliśmy mimo dwóch szoperek i swipe'a nie było. Gramy na niskich rangach, więc yy, możemy tak wygrywać. Yy, natomiast czasami gry po prostu tak wyglądają. Dobra, tak jak powiedziałem, lećmy jeszcze do jednej gierki. No i dobra, mamy Death Knighta i mamy anomalię, która sprawia, że pierwszy spell rzucany w turze kosztuje jeden mniej.
You should add more color to your wardrobe.
No nie ma co oszukiwać się, nam to niedużo, <laughs> nam to niedużo pomaga. Bardziej naszemu przeciwnikowi, ale zobaczymy. Dobra, zostawmy te trzy jedynki. Głównie dlatego, że możemy zagrać... W sumie możemy całą rękę w pierwszej turze zagrać. Jeśli nasz przeciwnik nic nie zagra, to ja szczerze mówiąc tak zrobię. Tak zwane tempo. Mm, rush. Mm.
One dose solves any problem.
Może uda nam się wcisnąć dużo damage'u z tego, albo opóźnić jego, bo yy, no obie z tych rzeczy są w cenie, powiedzmy. Zobaczymy, co będziemy dobierać, ale jeśli uda nam się jakoś broń złapać, albo jakiegoś instrument techa, yy, to generalnie taki, taki start był jak najbardziej korekt, nie? Jeśli powiedzmy nie uda nam się, no to można było otrzymać tego coina, mógłby nam się jakoś bardziej przydać. No ale jakby nie patrzeć,
I smell gold in them there waters.
siedem ataków w pierwszej turze jest całkiem git, nie?
Keep on panning.
Dobra, mamy, mamy Desperado. Yy, dobra, tradenijmy, zagrajmy Desperado.
Just use Really better than nothing.
Minus jest taki, że y, prawdopodobnie to jest Rainbow D K i on prawdopodobnie ma Dispersy, czyli ten spell, co daje Deathrattla, zada jeden wszystkim. Więc y, no wystarczy Hero Power i ten spell. No i my giniemy, nie? W sensie nasz board ginie. Ale y, na razie to się nie dzieje, więc całkiem spoko. Mm.
Just use more.
A mi tu tradenął. No dobra, mimo wszystko ta szoperka to jest bardzo fajna sprawa. Eee... Bardzo fajna sprawa, bo mamy jakiś follow-up, nie? Może nie w next turze, ale jakoś w najbliższym czasie. Mm. Dajmy tu.
You try and
Nie jestem pewny, może danie komuś więcej. No jeśli jest Despair, to nic nie zmienia. No jeśli miałaby być jakaś inna opcja. Chociaż nie, no wszystko bije o... Czemu to kosztuje zero? A, bo jest spell w turze. Okej. Mm.
Is this really better than nothing?
E, może na jakieś inne rzeczy miało to sens. W sumie teraz nam lepsze trade daje, więc, e, więc okej, wcisnęliśmy jeden więcej damage domyślnie. E, ja tutaj trade'nę twarzą i dwoma stronnikami. Damage tyle samo wciskamy, a zawsze tam oszczędzamy H P na boardzie. No, to było correct zagranie w sumie z tamtym, z tamtym spellem za zero. Może wam się wydawać, że to taka w sumie zbędna rozkmina, być może. No ale zawsze, szczerze, w każdej grze takie małe szczegóły bardzo często mogą zadecydować, nie? Więc yy, jeśli sobie gracie i powiedzmy skupiacie się na czymś, możecie się skupić na czymś takim, to przekmincie sobie to, bo może wam się przydać przy jakiejś tam yy, jakiejś tam innej okazji, co nie? Yy, jakiejś na przykład turniejowej w lokalnej okolicy, czy coś w tym rodzaju, yy, żeby po prostu się rozwijać, grać lepiej i tak dalej. Yy, dobra, yy, trochę tych gierek dzisiaj ugraliśmy. W większości były bardzo krótkie, większość, część z nich pod znakiem Zilliaxa, część pod znakiem y, tempa rozgrywki, jak na przykład ta. Y, no ale nie ma, nie ma co się oszukiwać, to nie jest talia na y, długie gry do późnego late game'u, to jest aggro talia na obecne standardy Hearthstone'a. Chcemy wygrywać jak najszybciej, jeśli się da w te dwie, trzy tury z Zilliaxem, to tak wygrywamy. Jak się nie da, to dociskamy przeciwnika kolanem albo czymś innym i również wygrywamy. No i co? No tak to wygląda. Jeśli yy, oczywiście wiadomo, jak to bywa, nie? Yy, nie wszystkie gierki uda się wygrywać. Sam podczas nagrywania wielokrotnie yy, No może nie wielokrotnie, ale kilka razy udało mi się przegrać. No ja wam tutaj chcę pokazać tylko te winy generalnie, jak to dobrze działa, bo jak przeciwnik high rolluje, to nie o to chodzi, nie? To w każdym może w swojej grze zobaczyć. No ale jak to się powinno, do czego powinniście dążyć, nie? Więc tak to powinno wyglądać. Talia szybka, idealna do wbijania legendy, czy ogólnie rank. Na przykład teraz jest jeszcze w miarę wczesny początek sezonu. Jeśli chcecie zdobywać jakieś lepsze rangi przed dodatkiem, no to to może być talia dla was, nie? Jak najbardziej. Na co? Ja wam za dzisiaj dziękuję. Tradycyjnie, jeśli ktokolwiek dotarł do tego momentu, to szacun. Gigaczadem jesteś, nie zmieniaj się. No ja was zapraszam do, do następnych materiałów. W tym tygodniu na pewno pojawi się jeszcze deczek druidowy. Obecnie chyba taka topowa talia, najlepsza obecnie w obecnej mecie. O, dużo obecnie. Ale tak, obecnie najlepsza talia. No i jakiś podkaścik, nie? Ale to dalej w tygodniu. A za dzisiaj dzięki i do zobaczenia. Yo.